No i tak się prezentuje Citroen C4 VTS 2000. Auto z 2005 roku, jak już wcześniej wspominałem, tak wygląda z zewnątrz. Ładny kolorek, ładny lakierek. Samochodzik już mamy sprawdzony, przepatrzony, a żadnych tam uwag nie mam co do stanu technicznego samochodu. Jeżeli chodzi o powłokę lakierniczą, to Wam zaraz na szybko pokażę. Oczywiście autko jest przemierzone. Wygląda to w ten sposób. Ja to tak na szybko pokażę, żeby nie było za dużo. Maska to jest jedyny element malowany w tym samochodzie. No i maksymalny obraz to widzicie 225 mniej więcej wychodzi. Mamy 260, 225 i tak mniej więcej cała maska 200. Natomiast poszczególne elementy, tu są elementy z tworzywa ABS, także tego nie sprawdzicie, ale jest wszystko w porządku. Natomiast cały samochód, tak jak widać na załączonym obrazku. Ja mówię, powtarzam, pomiar jest taki szybki dzisiaj, teraz w tym momencie, bo za długo by to trwało, natomiast ja mam bardzo wnikliwie i dokładnie ten samochód przemierzony już wcześniej, także cały mniej więcej tak się załapuje w granicach 140-156. Tak to jest mniej więcej robione. Tylna klapa tak samo. To też jest z tworzywa. Citroen po prostu tak to skonstruował te nasze samochodziki, ale jak widzicie, lakier jest równy, ma taką, a nie inną grubość. Jest wszystko z samochodem jak najbardziej ok. I tak to wygląda. Wszystkie szybki oryginalne. Z rocznika auta są to szyby Citroena fabryczne. Wszystko jest jak najbardziej w najlepszym porządku. I teraz środek samochodu. Słuchajcie, auto, powiem szczerze, jak na C4 2005 rok fajnie wyposażone. Jak widać, podgrzewanie foteli. Mamy kontrolę trakcji, mamy czujniki parkowania zarówno przednie, jak i tylne. Oczywiście standardowo, jak to w Citroenie, multifunkcja, kierownica, która kręci nam samo koło kierownicy, kierownica, środek kierownicy zostaje nieruchomy, duży display, prawda, radio CD, pełny klimatronik, który działa. No i tak jak mówię już wcześniej, <clears throat> półskórzane fotele, półskóra. No i tylna kanapa, tutaj będzie troszeczkę ciemniej, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. A mamy tutaj po prostu przyciemnione fabrycznie szyby. I tak wygląda samochodzik z zewnątrz.
Zaraz Wam pokażemy silnik. Autko przyjechało normalnie na kółkach, jeszcze jest na niemieckich tablicach, fajnie się jedzie. Dwa komplety kół, to są opony letnie do tego samochodu z dość, dość, dość dużym, grubym bieżnikiem. Do tego są jeszcze opony zimowe, ja Wam w tym momencie wrzucam na zdjęciu z 2012 roku, też na alufelgach, też na pełen komplet. No i tak wygląda silnik naszego Citroena. 102-litrowa jednostka, wolno ssąca, moc 130 koni. Także autko bardzo fajnie sobie radzi, bardzo fajnie przyspiesza. Całkiem fajnie ten samochodzik nam tutaj jeździ, chodzi. Przejechałem się nim już nieraz. Jeżdżę nim sobie praktycznie już pół dnia i bardzo fajnie nam to się sprawuje. I tak to wygląda. Sobie odpalimy zaraz silniczek. Zobaczymy, jak pracuje. Słuchajcie, staram się bez montażu robić ten materiał, bo nie chce nam się tego montować później. No i tak wygląda w środku, prawda, tutaj po odpaleniu cała ta konsola, daj pełny komputer, wszystkie dane nam tutaj wyświetla. Tutaj tak samo panel klimatronika, to wszystko działa, schowki, schoweczki, obrotomierz. Samo tutaj wszystkie dane wyświetla. W bardzo dobrym stanie samochód. Zobaczcie, po 11 latach nic nie wytarte, nic nie zniszczone. Pięknie deska utrzymana. Jeden właściciel od początku najprawdopodobniej. Auto serwisowane w serwisie Citroena do 2011 roku. Natomiast jest tutaj, tam będziecie widzieli na zdjęciach, książka, rachunki, tify, przeglądy, to wszystko tutaj jest. Zaraz w tym momencie Wam zdjęcie wrzucę, to będziecie to tutaj widzieć. Ale tak mówię, samochód jak na 11 lat w bardzo dobrym stanie, naprawdę uszanowany środek. Wszystko w jak najlepszym stanie, niezniszczone, niewybite te fotele. Oczywiście tak mówię, 4 poduszki, kontrola trakcji, pełny ABS w samochodzie. Naprawdę wózek pierwsza klasa. Jeżeli komuś się to podoba, bo nie podoba ten tył, tak to wygląda. No ale Sebastian Loeb tym samochodem wygrał nieraz, także coś w tym musi być, że lubi jeździć tym samochodzikiem. Bagażniczek nie jest zbyt dużo, bo to jest C4, prawda, ale wystarczający. No i tu mamy wszystko, koło zapasowe, nic tu nie ruszane, nic tu nie demontowane, nie naprawiane. I jeszcze sobie tylko sprawdzimy diagnostycznie ten samochodzik komputerkiem.
A jesteśmy pod spodem samochodu Citroen C4, tego, którego Wam właśnie pokazujemy. Tak to wygląda. Autko z 2005, czyli 11 lat. I całkiem, całkiem ładnie się to tu wszystko prezentuje. Oczywiście autko już sprawdzone. Jedyną rzeczą, jaka tutaj będzie nowa, to są te tylne amortyzatory. Zaleciłem wymianę ze względu na to, że jeden z nich wyszedł już poniżej normy, to już słabiej. Ale jak widać, nowy wydech w samochodzie. Fajnie to tu wszystko wygląda. Nic nie pordzewiałe, elegancko. Cała podłoga. Nowe końcówki drążków. Ustawiona geometria, łączniki także nowe. Ale tak mówię, jeszcze te amortyzatory mi się nie podobała, szczególnie ta jedna lewa strona i to będzie do wymiany. Klima sprawna, chłodzi, chłodnica bez wycieków, to jest też nowy pasek założony, wielorówkowy. Także spoko. Jak na 11 lat wygląda to dość fajnie, nie mam tutaj żadnych uwag, zastrzeżeń co do tego samochodu tutaj od dołu, ani też do właściwości zawieszenia, tylko tak jak mówię, z tą rzeczą, że tylne amortyzatory po prostu będą wymienione, bo jeden z nich już jest troszeczkę, troszeczkę słabszy, dlatego też, tak jak mówię, musi być to wymienione po prostu. O, ale to jest tutaj bardzo ładnie, jest elegancko i tak wygląda. Tak więc samochód prowadzi się bardzo dobrze, żwawo i szybko reaguje na gaz. Wszystko działa, wszystko jest elegancko, jest troszeczkę twardy, co słychać, bo jedziemy po wyboistej drodze. Niestety nie będę dzisiaj szalał, ponieważ mamy założone opony letnie, natomiast samochód zostanie uzbrojony w drugi komplet kół, który jest na alufelgach z oponami zimowymi. Jak zobaczcie, ja jadę po moście, który jest oblodzony, lekkie dodanie gazu. Momentalnie miga nam kontrola trakcji, także jedziemy z prędkością 20 na godzinę, więc niestety nie pokażę Wam, jak on dociska. Niemniej jednak, tak mówię, samochodzik prowadzi się fajnie, super.
Ciekawa taka alternatywa do tych aut, dla tych aut hatchbacków, aut kompaktowych. No, może nie każdemu przypadnie do gustu kształt tego samochodu z wewnątrz, jak i z zewnątrz, ale nie na tym się dzisiaj będziemy tak dalej zastanawiać, tylko po prostu nad stanem technicznym samochodu, który zweryfikowaliśmy sobie i jak na razie nie mam do samochodu żadnych, powtarzam, zastrzeżeń od strony ani lakierniczej, blacharskiej, czy mechanicznej, ani elektronicznej.